Owa na mnie jeszcze raz Twoje oczy widzę blask Który daje siłę mi Na samotne dni Słońce kiedy staje dzień Nocą gdy zapadam w sen Jestem wszystkim tym co mam Nigdy nie będę sam Za twój uśmiech minion gwiazd Za twój docy słońca blask Zrobię wszystko, by ta miłość żyła w nas. Może staje miejscu czas, może nic nie zmieni nas. Uwierzyłem moje szczęście pierwszy raz. Chciałbym poznać Twoje sny, chciałbym objąć Ciebie i by przy Tobie jak Twój cień każdą noc i w dzień. Jównie płyną z oczu łzy, szczęście znaleźć, pomóż mi. Teraz będzie tak jak chcę kochać na łóżkach, Za Twój milion gwiazd, za Twój słońca blask. Zrobię wszystko, by ta miłość wyłał w nas. Mowę staj miejscu czas, mowę nic nie zmieni nas. Uwierzyłem moje szczęście pierwszy raz. Za twój uśmiech milion gwiazd, za doty słońca blask. Zrobię wszystko, by ta miłość wyła w nas. Mowe staj miejscu czas, mowe nic nie zmieni w nas. uwierzyłem moje szczęście pierwszy raz. Za uśmiech mi za twój docy słońca blask Zrobię wszystko, by ta miłość żyła w nas. Mowy stai miejscu czas, może nic nie zmieni w nas. wyłem moje szczęście. Pierwszy raz uśmiech mi gwiazd za twój docy słońca blask to moje szczęście, pierwszy raz.